Michał, już jutro szybka okazja do rewanżu. Złożyło się tak, że z Zagłębiem Sosnowiec gramy dwa razy w naprawdę krótkim odstępie czasu. Tego rewanżu chyba jesteście żądni.
Patrząc na ten mecz pucharowy i z przebiegu całego spotkania, no, wydaje mi się, że ten wynik troszeczkę był za wysoki, bo, bo przy, przy większym spokoju całej drużyny i przy tych dogodnych sytuacjach wydaje mi się, że wynik powinien być w odwrotną stronę, a tak niestety przegraliśmy spotkanie i to dosyć wysoko, aczkolwiek myślę, że jeżeli zagramy konsekwentnie i, i z takim zaangażowaniem jak w tym meczu od początku, to wydaje mi się, że, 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 że na pewno zrewanżujemy się drużynie ze Sosnowca.
Czy Zagłębie Sosnowiec realnie czymś was zaskoczyło? Czy to była taka gra, jakiej mogliście się spodziewać i to wszystko zależało od tej waszej jakiejś tam niedyspozycji, nazwijmy to, w szykach obronnych?
No, pierwsze dwadzieścia minut w tym meczu pokazało, że wyszli, wyszli bardzo poddenerwowani i, i, i było widać, że, że, że z minuty na minutę zaczynali troszeczkę lepiej grać, aczkolwiek no mówię, no, przy naszych niektórych ustawieniach w obronie mogliśmy uniknąć tych niepotrzebnych bramek, aczkolwiek no mówię, no, na pewno, na pewno w jutrzejszym meczu no, będziemy mieli kilka też na pewno dogodnych sytuacji i trzeba to wykorzystać, bo, bo, bo w tym meczu akurat pokazaliśmy, że sytuacje były, nie strzelaliśmy, a przeciwnik wszystko to, co miał, to, to wykorzystał.
Jutro należy się spodziewać zupełnie innego meczu, czy gdzieś tam jednak z tyłu głowy ta środowa porażka będzie w was siedzieć?
Znaczy się, no, my chcemy na pewno się zrewanżować i wydaje mi się, że od pierwszej minuty e, ruszymy na przeciwnika, aczkolwiek trzeba pamiętać, że, że nikogo nie trzeba, nie trzeba lekceważyć w tej lidze, ale wydaje mi się, że kwestią zdobycia pierwszej bramki, jeżeli szybko strzelimy bramkę, ten mecz na pewno będzie grało nam się łatwiej.